Dzisiejszy sposób uczenia, przekazywania wiedzy, dostępu do wiedzy jest bardzo uporządkowany, urzędowy, sformalizowany. Są już gotowe szkoły, programy, podręczniki, zasady zapisu do pierwszej klasy, przechodzenia do następnych, tak aż do, do matury, czy potem do studiów. Tymczasem Ewangelia cofa nas o dwa tysiące lat i mówi o innym sposobie zdobywania wiedzy, może nawet i innej wiedzy, nie tyle takiej wiedzy czysto ludzkiej, intelektualnej, zrozumienia, dlaczego świeci słońce w dzień, a księżyc w nocy, czy jak działają prawa fizyki, chemii. Ta wiedza też jest potrzebna i użyteczna, natomiast niestety ma ona pewien mankament, mianowicie nie jest wiedzą, która jest mądrością życiową, która mówi, jak dobrze żyć, aby być szczęśliwym. Otóż yy, dzisiejsze, dzisiejszy fragment Ewangelii Świętego Łukasza mówi o Jezusie jako nauczycielu, ale specyficznym nauczycielu. Nauczycielu, który uczy, ale też ma niemałe wymagania. Naprawdę niemałe wymagania. Na tle innych nauczycieli tamtego czasu rzeczywiście Jezus jest wyjątkowo radykalnym nauczycielem. Na przykład nie przewiduje możliwości przechodzenia do innych nauczycieli. Albo domaga się, no właśnie, domaga się bardzo zupełnego, całkowitego oddania się Jemu jako mistrzowi i Jego nauce Ewangelii. Pierwsza wskazówka o lisach i norach, o lisach, które mają nory, ptaki, które mają gniazda, mówi o totalności, takiej zupełności oddania się na służbie Ewangelii. Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by mógł położyć głowę, a zatem nie ma pewnej stabilizacji. Wraca po pracy do domu, Ma klucz od swojego domu, coś w lodówce jest do jedzenia, czy przygotowane wcześniej do odgrzania. Nie ma gdzie położyć głowy, a zatem nie ma takiej stabilizacji, nie ma pewności miejsca. Kontekstem tej sytuacji, takiego zupełnego zdania się przez, ze względu na Ewangelię, na Pana Boga, na Jego opatrzność jest prośba w modlitwie pańskiej: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Jezus w tej prośbie uczy, abyśmy, starając się o nasz chleb codziennie, zapominali, że ostatecznie jest to dar Pana Boga, dar opatrzności. Pogoda w jakiś sposób też o tym przypomina, że przy całych naszych staraniach ostatnie słowo o plonach nie do końca należy do nas, do ludzi, do naszych największych zabiegów, starań. A zatem w tej prośbie modlitwy pańskiej, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, wyraża się zawierzenie opatrzności, ufność Jezusa, a za nim Jego uczniów w Bożą troskę o człowieka. W Bożą troskę o człowieka. Przypomnijmy sobie z Ewangelii Mateusza, z kazania na górze, te miejsca, gdzie Jezus przypomina swoim słuchaczom, kto przy całym trudzie swoim może dodać jeden dzień do swojego życia. Czy może powstrzymać, by jego włosy przestały być, nie stały się siwe. Kto może być pięknie zadbany o siebie niż choćby kwiaty polne, lilie, które dziś są piękne, a chociaż jutro pod wpływem słońca zwiędną i będą zmarniałe. A zatem to byłaby pierwsza wskazówka. Bezdomność, tymczasowość Jezusa, także Jego uczniów, ale ze względu na troskę Boga. Boga, który chce, aby głosiciele Jego Królestwa, Jego panowania na ziemi mogli wypełnić swoją misję. Druga odpowiedź Jezusa spotyka się, druga prośba Jezusa do uczniów, o ucznia spotyka się z oporem. No, wydaje się, że na ileś ludzki opór. Najpierw pogrzebać mojego ojca. Mimo rzeczywiście, gdyby tutaj chodziło dokładnie o taką sytuację, że ojciec dzisiaj zmarł, jutro jest pogrzeb, więc to jest kwestia zwłoki jednego dnia, to mogłaby się ta prośba Jezusa wydawać taka, no, trochę nieludzka. Zostaw umarłym grzebanie ich umarłym. Natomiast y, sytuacja, którą tu chodzi, jest nieco inna. Y, Uczeń mówi: pozwól mi pogrzebać mojego ojca, zatem doczekać jego śmierci, przyjąć jego y, majątek i dopiero wtedy podjąć decyzję y, stania się twoim uczniem.
Niezależnie, czy będzie to trwało tydzień, czy miesiąc, czy, czy rok, czy, czy dłużej. A zatem jest to swego rodzaju yy, pewien oportunizm. Dlaczego oportunizm, a nie ludzkie zachowanie? Otóż dlatego, że prośba Jezusa, oferta Jezusa, dary Jezusa są darami na życie wieczne. Decydują o tym, co ostateczne, o losie także po śmierci, nie tylko szczęściu tutaj w doczesności, za życia. Przypomnijmy sobie słowa: ciało moje, kto spożywa moje ciało, będzie żył na wieki, będzie miał życie w sobie. I stąd ten, ta odpowiedź ucznia jest takim oportunizmem, taką małodusznością, taką małością, niedocenieniem daru, który został mu ofiarowany, stać się uczniem Jezusa. I wreszcie trzecia prośba, yy, trzecia odpowiedź, którą słyszymy. Kto przykłada rękę do pługa, wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Czyli nawet nie żegnaj się ze swoimi najbliższymi. Jest to sytuacja zupełnie odwrotna niż w przypadku Elizeusza, który powołując Eliasza, który powołując Elizeusza, pozwala, aby ten, zanim przystąpi do niego, zacznie być towarzyszem jego wędrówki nauczania, najpierw mógł pożegnać się ze swoją rodziną, z bliskimi. Otóż ta różnica jeszcze mocniej podkreśla dar Jezusa, ofertę Jezusa. O ile Eliasz był jedynie prorokiem, wielkim mężem Bożym, największym z proroków Starego Przymierza, największym, porównywalnym z Mojżeszem. Przypomnijmy sobie scenę przemienienia Pana Jezusa na górze Tabor, kiedy odsłania cząstkę swojego zakrytego w człowieczeństwie bóstwa i podejmuje dialog o swoim odejściu, czyli o przejściu przez śmierć do Ojca, dialog z Eliaszem i z Mojżeszem, a więc największymi mężami ludu wybranego, ludu Bożego. Pan Jezus inaczej niż Eliasz do Elizeusza mówi: zostaw swoją rodzinę, nie oglądaj się wstecz. Zaczyna się sytuacja zupełnie nowa, radykalna. Przyłączenie się do mnie to decyzja najistotniejsza z całego twojego życia i stąd nie odwracaj się wstecz. Oczywiście, oczywiście te odpowiedzi Jezusa nie możemy traktować jako dosłowne wezwania dla nas, w sensie porzucenia pracy, domostwa, zdania się na Ewangelię. Dosłownie traktują to ci, którzy Na przykład stają się wędrownymi kaznodziejami, czy wstępują do zakonu. Natomiast istotne będzie to, co jest podstawą takie oczekiwania Pana Jezusa w przypadku tej tymczasowności, tymczasowości, bezdomności, zdania się na ludzką życzliwość, będzie to wyraz zawierzenia Bożej Opatrzności, zaufania Bogu, który no, nie zapomina o nas, troszczy się o nas w sprawach wielkich i małych, od momentu, kiedy pojawiliśmy na tym świecie, aż do momentu, kiedy przez śmierć przejdziemy do Jego domu. A zatem to byłaby pierwsza ważna wskazówka. Nie zapominać, że ci, którzy są uczniami Jezusa, są także przedmiotem troski Boga, Bożej opatrzności, Bożej łaskawości, która no, nie tylko wtedy się nad nami okazuje, gdy jej przyzywamy, gdy jesteśmy świadomi, ale także kiedy umyka nam to uwadze, jakoś nie żyjemy tą prawdą. Druga odpowiedź Jezusa o zostawieniu grzebania umarłych umarłym interpretowana jest jako przypomnienie, aby ci, którzy są blisko Jezusa, rzeczywiście umieli odróżnić to, co jest istotne, to, co jest źródłem życia, pełnią życia, co daje człowiekowi trwałe, a nie przelotne szczęście, od tego, co jest jedynie wtórne, czyli od tego, co jest życiem oraz śmiercią, co jest grzechem, który niesie śmierć, oddziela od Pana Boga i życiem bliskości Pana Jezusa. Zaś trzecią wskazówkę o nieoglądaniu się za siebie. Ta wskazówka może być specjalnie cenna dla ludzi, którzy jakoś borykają się swoją przeszłością, z trudnymi doświadczeniami z przeszłości, jakimiś krzywdami, niesprawiedliwościami, rozczarowaniami. Owo nieoglądanie się wstecz oznacza spojrzenie do przodu, nie rozgrzebywanie ran, ale zaufanie, że ci, którzy są uczniami Jezusa, dojdą ostatecznie do swojego przeznaczenia i tamte wszelkie krzywdy, zranienia, rozczarowania, zawody, bóle będą poprostowane, uleczone, będą, będą naprawione. Konkludując, zamykając rozważanie Słowa Bożego. Generalnie chodzi o bycie uczniem Jezusa, trzymanie się Jego nauki, nawet jeżeli jest ona bardzo radykalna, bardzo wymagająca, ale jest to nauka Zbawiciela. Jest to Boża Ewangelia, prawdziwie dobra nowina, chociaż wymagająca. A to, że często nie podołamy, nie jesteśmy w stanie tak Wielkim oczekiwaniom wobec nas Jezusa zadośćuczynić. No cóż, to nam przypomina, że jest to Boża nauka, zatem bez Bożej łaski nie da rady według niej żyć, układać i być szczęśliwym. Bez Bożej łaski nie da rady.